Mogę powiedzieć tylko tyle od siebie, że to jest ona, ta wystawa Wczoraj, dziś, jutro w moim wydaniu od, odnosi, znaczy ja to tak dosłownie potraktowałam to wczoraj, bo prezentuję w jednej z sal moje rysunki, opowiadania, wiersze z dzieciństwa w ogóle, ale one nie są jakby odcięte od tego, co robię teraz w swoim klimacie, czyli ciągle, ciągle jakby te prace są spójne tematycznie. One są na pierwszy rzut oka może jakieś takie niedbałe, dziecinne, ale już w tekście Agnieszki Wołoćko będzie można wyczytać o tym mroku, który się kryje za, za tymi pracami, za twórcą. Bardzo chciałam podziękować Sylwestrowi Gołuszce i Mikołajowi Julkowskiemu, ale także wszystkim reprezentantom Fundacji Kolonii Artystów za możliwość pokazania moich prac starych i nowych właśnie dzisiaj. Wystawa potrwa do trzydziestego września. Ona wyszła tak bardzo fo- formalnie. W tym White Cubie zachowuje się tak klasycznie. Są, są to po prostu obrazy na ścianach powieszone i rysunki, i opowiadania, wiersze. Ale mam nadzieję, że przekonają y, Państwa do siebie swoją, poprzez swoją treść po prostu i taką formę dziwaczną też. I to tyle. <laughs> Dziękuję.
Noise Nie istniało nic, czego bym nie znała.
Moglibyśmy osiągnąć. Tracę jedyne niebo, które moglibyśmy osiągnąć.